Strony Rakso. Dzisiaj gramy z Aleakiem dwadzieścia trzy, tak, dokładnie tak. Gramy z Aleakiem dwadzieścia trzy. Eee, Block Dasha Endless. Wczytywanie. Eee, no i Block Dash Sunia. Patrzcie w ogóle, jakiego Aleak ma skina. Uuu. Jego jeszcze nie mam. Nie! <laughs> Koszmar mojego życia. Dobra, oglądamy Aleaka. Wiecie co? Nawet się tego nie, nie spodziewałem, bo w sumie zawsze tak robię. Ale Aleak chyba robi klacza. Nie. Znaczy klacza. Dobra, Aleak robi klacza. Uuu, pięknie, pięknie, Aleak. I ta emoteczka piłeczki. Robisz to, robisz to! Kurde. Ale i tak dobrze. Dobra, tworzę. Tworzę Block Dasha do tego. Aleak dwadzieścia trzy. Nie. Aleak. Jest. Aleak dwadzieścia trzy. Wczyty... Wczytywanie. No dawaj szybciej, no. Oczekiwan... Czas oczekiwania, no piętnaście sekund. No. Już. I Block Dash Endless. Aleak dwadzieścia trzy już się szykuje. Dobra, słuchajcie, teraz ala, teraz Aleak musi musi e, to! <laughs> No i dlaczego? No i dlaczego? O! Papa. <laughs> Dobra, ale to było dobre, przyznajcie. Piszcie w komentarzach, czy to było dobre. Jak to było dobre, to zostawcie łapkę w górę. Jak to było słabe, to komentarz. Nie. Nie mówcie, że Aleak, że Aleak dołączył do tamtej. Oj! Aleak dwadzieścia trzy. Coś Aleakowi się wyłącza telefon. Nawet nie wiem dlaczego. Powiedział, że, e, że wyłącza mu się telefon, bo z kimś rozmawia. <laughs> Nawet nie wiem dlaczego. Dobra. Gramy. cztery na cztery.
Dobra, no patrzysz, był block dash, dlaczego? Dobra. E, mój pomoc, mój e, pomocnik to jest ten Cristiano Ronaldo, a ale Aka to jest świę, to jest ten Mikołaj. I zobaczymy, kto dłużej przetrwa. Ale Ak, chodź tu. Zaraz cię spanczuję. Nie, jest, ale Ak. Przeżyłeś to. Nie rób klaca, nie rób klaca! Widzowie, co to było? Czy Ale Ak zrobił kla... Nie zrobił klaca?
Mamusia przyjechała, ale minuty.
No i... Nie zrobiłem. No i w sumie nie miałem nic robić. No dobra, widzowie, muszę kończyć z Ale Akiem. Patrz, ten skin, ten skin. Może jeszcze na pożegnanie zakręcimy kołem Zeusa. Zeus! Nie, tylko nie, tylko nie, jest! Ja w ogóle tym kołem Zeusa prawie w ogóle nie kręcę. A czy w sumie mam e, tego, tego, e, tego trzydzieści dziewięć. W sumie tam kilka razy zakręciłem, ale... Dobra, wpiszcie, piszcie w komentarzach, który skin jest lepszy. Ten czy ten. Dobra, do zobaczenia do, do następnego odcinka. Piszcie komentarze, dawajcie łapeczki w górę i nara!